Witam wszystkich. Pora na mały update'ik w sprawie projektu. A czy taki mały? No to zaraz się dowiemy. A teraz zapraszam gościa. Hej, chodź, chodź, śmiało, dawaj. Puk, puk, puk. Mam dla was, panowie i panie, płytki naszego preheatera. Kurde. Paka waży 15 kg, więc dosyć srogo. Mam tutaj odpowiednią ilość sztuk. Mam nadzieję, że <laughs> coś z tego będzie działało, bo te płytki trafią do was, a dokładnie dla osób wspierających, więc trzymam kciuki za to, co tutaj jest. Dobra, dobra, panowie, to chodźcie razem, to zobaczymy.
Go!
Wielkie emocje. Co my tu mamy? Mamy naklejeczki. Jak widzicie, płyty przyszły z PCBWaya. Cała operacja trwała 10 dni. Od momentu, kiedy wysłaliśmy nasz projekt, do momentu przyjścia tutaj do nas, do Polski, bo jeszcze było cło i tak dalej, ale cała operacja trwała 10 dni. Prosto z Chin, więc wow, serdecznie polecam, bo zaraz sobie porozmawiamy o cenach płytek PCB. Artur coś tam się zorientował w tych cenach.
No zależy ile chcemy wziąć, zależy jak szybko chcemy takie PCB-ki dostać do ręki. Im mniej sztuk zamawiamy naraz, im szybciej chcemy je dostać w trybie ekspres, w 3 dni, w 2 dni, to te kwoty zaczynają dość mocno wzrastać. Ale wszystkie wyceny, które tutaj mam, są dla mniej więcej za 10 dni u nas, dla 200 sztuk zamówionych jednocześnie czterowarstwowych płytek. Jakie kwoty dostaliśmy? Od PCBWay mamy 2800 zł za te 200 sztuk, czyli 14 zł za jedną sztukę. W przypadku europejskich rozwiązań mamy tutaj 4800 zł za 200 sztuk, czyli 24 zł od sztuki. W najmniejszym zamówieniu, jakie jesteśmy w stanie złożyć, w przeliczeniu na sztukę w PCBWay płacimy 80 zł od jednej sztuki. W przypadku europejskich rozwiązań to jest 184 zł od sztuki, jeżeli zamawiamy 5, albo 500 zł, jeżeli zamawiamy tylko jedną. I jest to i tak korzystne rozwiązanie, ponieważ widziałem oferty sięgające nawet 700 zł.
To jest...
Tak, no, różnice są ogromne.
Nie, muszę to zobaczyć. Prrr z tą płytką! Zanim ta płytka doszła do skutku, to może omówmy sobie po kolei, o co chodziło. Pierwsza kluczowa sprawa to pomiar temperatury. I w tym odcinku skupmy się na tym. Dlatego, że nie było to dosyć proste i oczywiste, chociaż dla mnie było to dosyć oczywiste, ale po drodze wydarzyło się kilka rzeczy, które nam kazały się zastanowić, czy termopary to jest to, co na pewno chcemy.
Kurde, mnie martwi temat termopar i PT1000.
Mi się wydaje, że to akurat faktycznie, że te czujniki to była absolutnie najmniej przemyślana decyzja w tym projekcie. Znaczy nie no, bo te termopary, one były o tyle fajne, jakby one miały sens i w niczym nam nie przeszkadzały, jak mieliśmy kilka przetworników. Tylko potem to się okazało, że to wpierdziela 30 sygnałów z mikrokontrolera i układanie tego zajmuje kilka godzin na płytce.
Ale w JBC jest termopara. Po ostatnim odcinku dostaliśmy dość sporo różnych sugestii, skonfrontowaliśmy się z różnymi opiniami i mocno chcieliśmy wziąć wszystkie pod uwagę. Takim znaczącym momentem było to, że odezwał się do nas jeden widz, który od wielu lat pracuje w branży jako projektant elektroniki i zasugerował nam, pośród bardzo wielu przydatnych porad, zasugerował nam, żebyśmy ponownie rozważyli wykorzystanie RTD, czujnika RTD, czyli rezystancyjnego czujnika, zamiast termopary. Jakby to się zaczęło od tego, że Daniel mówił o termoparach zawsze. Wiedział, że w urządzeniach, z których korzystał, są termopary, więc używał słowa termopara. I teraz, jeżeli inni robią termopary, to dlaczego nie PT1000, skoro jest lepsze? To teraz z każdym względem.
Na pewnym etapie projekt nam zwolnił. Tak zauważalnie zwolnił i aż się sam zastanawiałem, nad czym chłopaki tam główkują. Też za każdym razem powtarzałem, chłopaki, macie jakiś problem, od razu piszcie do mnie, bo tutaj lecą robocze godziny, jest przestój, bezsensownie, tak? Bezsensownie.
Zaczęliśmy się mocno zastanawiać, czy na pewno dobrze robimy. Dyskusja z widzem była takim mocnym wydarzeniem w naszym życiu projektowym. Po samym spotkaniu z nim byliśmy zdruzgotani. Każdy ze swojego powodu był zdruzgotany. To też było tak jakby złożone z premierą poprzedniego odcinka. Ja mogę powiedzieć za siebie, mogę powiedzieć, jak każdy inaczej to odebrał, ale ja pamiętam, że my wtedy mieliśmy dzień po rozmowie z tamtym panem, mieliśmy wprowadzić jego uwagi, a następnego dnia już zamawiać sobie płytki, więc ja już naprawdę czułem, że jesteśmy bardzo zaawansowani w tym działaniu. A kiedy przeanalizowaliśmy sobie różne uwagi od tego mistrza, maile, które też w tamten weekend właśnie do nas przyszły z różnymi propozycjami, to poczułem, że musimy się cofnąć o miesiąc z projektowaniem i znowu byliśmy w polu, co sprawiło, że no to było dla mnie ciężkie. To, że bierzemy termoparę, było jedyną pewną rzeczą w naszym <laughs> życiu przez ostatnie pół roku i zostało to w brutalny sposób podważone.
I teraz już nie wiemy, co będzie. Ej, tutaj jest opcja you unsure what you need, give us a call. Może napiszę do nich.
Napisz, że jesteś doktorem super ten, tego.
Best I can do to pomóżcie. Jesteśmy absolutnie wdzięczni za każdą uwagę i za każdą rzecz, z której mogliśmy się uczyć. Również jesteśmy wdzięczni za poświęcony czas. Dyskutowaliśmy z tym człowiekiem, z ogromnym autorytetem w dziedzinie projektowania elektroniki. W związku z czym, jak tylko zasugerował, to oczywiście zabraliśmy się za powtórne przeanalizowanie, dlaczego wybieramy ten, czy termopara na pewno jest dobrą drogą. A jaka jest dla Ciebie różnica między podłączeniem PT1000 a termoparą?
Może przy sterowaniu. Termopara generuje ci sygnał, a PT1000.
Jakby termopara nie jest zasilana sama z siebie, tylko ona generuje napięcie pod wpływem różnicy temperatur.
Nie no, trzeba to sprawdzić, bo...
Masz tabelkę, gdzie jest low temperature, gdzie się wykorzystuje, co jest lepsze.
High accuracy
To PT. Stability over time.
PT.
PT. Unambiguous calibration. PT. Robustness vibration resistance. No i tyle.
Okej, zastanówmy się nad tym, czy
Co my potrzebujemy? Ale widzisz, też masz short response time, to bardziej termopara.
termopara ma większą niezawodność, odporność na wibracje, szybciej odpowiada.
Musimy chyba przejść do tego, czego się wszyscy boimy, czyli samemu zacząć podejmować decyzje.
To ja dzwonię do Daniela, żeby powiedział nam, co mamy użyć.
Dostałem telefon i tak aż sam się zastanowiłem, kurczę, RTD, no RTD, no kiedyś o nim myślałem, ale to było bardzo, bardzo dawno temu. Jeszcze kiedy miałem Jovi 7500 i myślałem, jak to ulepszyć, czy można tą temperaturę lepiej odczytywać. Czytałem o tym RTD i już wtedy natrafiłem na podpunkt, który eliminował tego RTD z tego dokładnie zastosowania.
Trochę tak się zablokowaliśmy, no bo z drugiej strony JBC też robi na termoparach, no nie? I wszędzie, gdzie tak patrzyłem po różnych preheaterach, to wszędzie są używane termopary.
No to te grubasy, nie, które się stosuje w przemysłówce, a tych precyzyjnych to ja z tą mniejszą bezwładnością to ja nie widziałem za bardzo na oczy, ale z chęcią zobaczę, tak? No bo wiadomo, w przemysłówce do pomiaru cieczy i ogólnie wszędzie no to stosuje się te PT1000. Ale na ten moment, kurczę, zapomniałem o tym RTD-ku, że wcześniej już o nim się tam edukowałem i to już minęło no z 10 lat, więc to mnie mocno zastanowiło, a szczególnie dlatego, że jeszcze chłopaki mieli kilka dni wcześniej konsultację z widzem elektronikiem. Mnie przy tej konsultacji nie było, więc nie wiem, jak ta rozmowa dokładnie wyglądała.
Ale ten elektronik projektant dosyć mocno naciskał na RTD, że termopary nie mają sensu, bo są dużo gorsze w tym konkretnym zastosowaniu. I no musiałem się mocniej nad tym zastanowić, jak i moi studenci musieli się mocniej nad tym zastanowić, bo osoba z branży z ogromnym doświadczeniem mówi wprost, że musimy to zastosować, RTD. Więc każdy był w szoku, włącznie ze mną.
Jeżeli chodzi o różnice pomiędzy tymi czujnikami, to faktycznie czujniki rezystancyjne, czyli RTD, PT1000 na przykład, PT100 charakteryzują się generalnie wyższą dokładnością niż taka termopara. Mówię tutaj o generalnych parametrach i jakich w kontekście naszego projektu. W takim przypadku taki czujnik RTD jest raczej droższy niż termopara, bardziej dokładny. Tutaj masz takie sondy w ramach takich rubber padów na przykład, albo takich silikonowych padów.
No.
Ale w każdym razie one są do montażu takiego, do przyklejania, powierzchniowo.
Tak, tylko my nie chcemy nic przyklejać przede wszystkim. Znaczy możliwe, żebyśmy chcieli przykleić do PCB-ka, to do PCB-ka możemy przykleić, ale nas równie mocno interesuje temperatura samego chipu i do niego nie chcemy nic przyklejać, bo coś się ruszy delikatnie, to ten chip ma żyć własnym życiem, bo on się, wiesz, będzie lekko pochylał, będzie się lekko bujał i on będzie pracował, bo jeśli go stawiamy, to te kulki zmienią stan skupienia na płynny, on się siądzie i tam nie chcemy, żeby na przykład po skosie się siadł, bo napięcie tego druta no, zmieni kierunek osiadania tego procka, tak? Bo jakoś to przykleimy. Nie, właśnie chodzi o to, że chcemy stykowo mierzyć, typowo stykowo.
Sondy dla czujników RTD są generalnie masywniejsze. I prawdopodobnie to też jest jeden z powodów, dla którego producenci nie stosują takich czujników RTD w swoich zastosowaniach.
I wszystko pięknie, ładnie wyglądało do momentu zobaczenia jednego parametru, który jest dla nas hiper kluczowy. I to jest właśnie responsywność. Jeśli grzejemy płytę i chip jest już w piku przy wylutowaniu, musimy mieć odczyt praktycznie real time, taki maksymalnie zbliżony do czasu rzeczywistego. Już te plus minus 2 stopnie jest lepsze niż plus minus 2 sekundy, bo przy 240-250 stopniach na chipie 2 sekundy różnicy to już jest kwestia, czy chip jest przepalony, czy nie. A temperatura, jeśli będzie plus minus 2 stopnie, to i tak sobie sprawdzamy ręcznie, tak naciskając na układ, sprawdzając, czy każdy róg już pływa. Więc nam zależy bardziej na czasie niż na dokładności temperatury. Ale oczywiście chcemy mieć tą dokładność jak największą.
Dużo niższy czas odpowiedzi. Dużo dłużej musimy czekać, aż dowiemy się, że temperatura, która faktycznie jest już w układzie, została osiągnięta. Jakie to są parametry? Jeżeli chodzi o termoparę, którą my byśmy chcieli zastosować, termoparę typu K pierwszej klasy, To koszt takiej termopary wynosi od 60 do 80 zł. Jej dokładność według normy to 1,5 stopnia plus minus od rzeczywistej temperatury, która funkcjonuje w układzie, ale response time, który mamy dla takiej termopary K, to jest 0,7 sekundy, a w porównaniu do RTD, to RTD od 2 do 7 sekund około. One cechują się faktycznie lepszą dokładnością, wyższą dokładnością, około pół stopnia. Jeżeli bardzo dużo zapłacimy za taki czujnik, to moglibyśmy zejść do 1,5 sekundy, ale faktycznie, jeżeli byśmy bardzo duży mieli budżet, to możemy kupić termoparę typu T, która również w naszym układzie jest w stanie pracować i wtedy response time spada nam do 0,5 sekundy. No dobra, no to mniej będzie chyba teraz do roboty w takim przypadku, nie? No, czyli zostajemy przy starej tej wersji z termoparami.
I tutaj musiałem podjąć decyzję. I to było też dla mnie szokiem, że musiałem się nie zgodzić z osobą, która ma mega, mega, mega doświadczenie w projektowaniu elektroniki.
Very good.
I ja jako totalny amator w projektowaniu, no nie mogę się z tym zgodzić z rozwiązaniem. I możliwe, że zaraz napiszecie, że jednak nie mam racji. I to będzie całkowicie w porządku, <laughs> bo jestem amatorem w projektowaniu. Tak siebie określam. Myślę, że podjąłem dobrą decyzję, ale jeśli powiecie, że RTD jest lepsze, zrobimy RTD. Nie jest to duży problem.
Było więcej powodów. Termopara ma dwa przewody. Jeżeli chodzi o RTD czujnik, to taki czujnik w czasie nagrzewa się i nawet jeżeli temperatura już w układzie nie wzrasta, to czujnik jakby nagrzewa się, więc pokazuje coraz wyższą tą temperaturę, więc aby kompensować to, należałoby wziąć opcję 3-wire albo 4-wire, żeby kompensować sobie ten wzrost temperatury. I w tym momencie mamy dwa razy więcej przewodów przy takiej samej ilości sond niż gdybyśmy użyli termoparę. Czyli teraz nasza płytka musiałaby być dużo większa, żeby ten pomiar był, powiedzmy, równie skuteczny, co teraz jesteśmy w stanie osiągnąć. Dodatkowo to, że termopary takie testowe, takie, żeby sobie coś podłączyć i sprawdzić, są względnie tanie. Termopary K klasy trzeciej to jest paręnaście złotych do 20 złotych, plus w wielu warsztatach one po prostu są pod ręką. Nasz układ prowadzi od razu linearyzację, czyli dzięki zastosowaniu w zasadzie przetwornika MAX 31856, a także od razu prowadzi kompensację zimnego złącza.
Czyli ustaliliśmy, że teraz będą dwa układy obsługujące termopary, takie już te docelowe, które się komunikują z mikrokontrolerem, tak? Mamy ten układ, który odczytuje temperaturę i konwertuje to na sygnał cyfrowy i wrzuca Komunikuje się z kontrolerem. Chcę, żeby ta główna termopara numer 1 była bezpośrednio do tego układu Maxa i szła na mikrokontroler.
Czyli jedna taka wzorcowa termopara, która idzie do układu MAX. I tu mamy SPI. I reszta tych termopar, czyli 2 od 2 do 8
Tak, do muxera, nie?
do muxera analogowego. I to nam przełącza te rzeczy.
Mhm. Muxer. Muxer właśnie wzięliśmy od naszego widza projektanta i wrzuciliśmy naszego projektu. Dlatego, że no to prawda, że jeśli byśmy mieli wszystko na oddzielnym układzie MAX odczytujący temperaturę z termopary, no to by wyszło bardzo, bardzo drogo. Bo te maxy są dosyć drogie, no nawet są bardzo drogie. Więc to było naprawdę rozsądne. No i też to układanie tych ścieżek to tak, to oczywiście jak najbardziej. Więc tutaj projektant pokazał swoje doświadczenie. Wow. Ale również troszeczkę to zmodyfikowaliśmy i puściliśmy pierwszą termoparę, która będzie na chipie, swoim torem, czyli przez oddzielnego Maxa, czyli układu odczytującego temperaturę, a pozostałe idą przez Muxer i też przez Maxa, ale po prostu jednego, który obsługuje tam z 8 termopar pozostałych. No i to wszystko też wprowadza dodatkowy błąd. Ale nasza referencyjna termopara numer 1 ma swój tor tylko dla siebie. A ta termopara jest referencyjna, czyli grzałki będą tak grzały, jak ta referencja będzie mówiła. Czyli jeśli zaprogramuję sobie jakiś tam przebieg, to referencja będzie brana z termopary numer 1. Tak jak cały czas ja obecnie pracuję. Nie bierzemy wszystkich termopar pod uwagę, tylko tą jedną. Te wszystkie pozostałe termopary są dla nas, żebyśmy wiedzieli, czy nasz profil jest dobry. Czy na przykład nie dogrzewa zbyt środka, a boki są zimne, że musimy wiedzieć, że boki trzeba dogrzać na przykład, tak? To jest po prostu informacja dla nas. A informacja dla maszyny to jest po prostu termopara numer 1 i według tej termopary idzie przebieg grzania. Ja głównie pracuję tak, że mam jedną termoparę na procku i ona jest dla mnie wzorcowa. Czyli jak tutaj mam 240 stopni, no to już wiem, że już jest grubo, że już muszę tego procka rwać, albo muszę bardziej wygrzać płytę PCB, skoro tam się jeszcze nie trzyma, albo jakoś się krzywo podgrzewa, że na przykład jeden róg jest chłodniejszy i trzyma pulę. No, a druga termopara jest z dołu, nie? I jeszcze można byłoby się pokusić, że ta druga termopara też by miała swój oddzielny korytarz danych, czyli ten bezpośrednio z Maxem, nie? Czyli jakby wtedy byśmy mieli trzy układy Max, ale optymalizujmy to teraz do prototypu, tak?
Nie jest tak, że w naszym układzie będzie tylko 1,5 stopnia na plus minus. Jest możliwe zastosowanie termopary typu K, ale niższej klasy. Wtedy możemy się spodziewać dokładności do 3 stopni. I trzeba pamiętać o tym, że sam układ, który zastosowaliśmy, czyli multiplexer plus przetwornik, który tam się znajduje, dodaje 1 stopień tej niepewności, czyli Powiedzmy w tańszej wersji, z taką termoparą, która po prostu gdzieś tam może się walać każdemu po warsztacie, będziemy mieli niepewność pomiarową plus minus 4 stopnie. W tej wersji, w której mamy sondę pierwszej klasy, czyli około 60 zł za taką sondę, wychodzi 2,5 stopnia, plus minus 2,5 stopnia od rzeczywistego pomiaru. Doliczając błąd, który wprowadza sam układ, wprowadza szum z zasilacza, wprowadzają ścieżki. W naszym układzie możemy stosować dowolną termoparę typu T, typu K, czyli to, co kto ma pod ręką, może podłączyć i przetestować sobie taki układ, czy jak mu on odpowiada.
Nie, muszę to zobaczyć. Muszę to zobaczyć, patrz, jaka szybka czerwień. Spokojnie. Nie, to wystarczy nam to jedną sztukę weź tutaj na boczek.
Ja to dźwignę.
O panie! Jak to otworzyć, żeby tego nie porysować? Tu z boku chyba. Pierwsza wersja. Proszę. Proszę.
Kolor się zgadza, to jest już nieźle.
A, jest nawet logo. Jest logo. Logo się zgadza, to najważniejsze. Wersja number one. Na razie Micha się cieszy, ale zaraz się przyjrzymy i kurde, coś na pewno znajdziemy.
Ja już znalazłem pierwszy.
Pierwszy błąd?
Tak.
Gdzie?
C52 lewy górny róg.
Lewy górny róg.
Bez obwódki kondensator.
Ale błąd w projekcie to był u ciebie, tak? Powiedzmy.
No tak.
Czy u nas PCBWay to zrobił tak źle? Nie, no chyba nie.
Ale bardzo gruby na dokładnie.
I po prawej stronie to jest C31, bo to był...
Tak, bo to z wspólnej biblioteki jest.
Te kątki były dokładane później, pod koniec sam. Słuchajcie, to naprawdę pięknie wygląda. Ja jestem zachwycony, <laughs> ale oczywiście nie chodzi o to, żeby to pięknie wyglądało, ale o to, żeby to działało. Więc dopiero jak zlutuję tutaj wszystkie części, spróbujemy to odpalić. Ale w każdym razie każda z tych płytek trafi do każdego wspierającego projekt Preheater. Więc jeśli jeszcze tego nie robisz, to może się załapiesz na płytkę. Za tą płytkę wspierający nic nie płacą. Sponsorem tego odcinka jest PCBWay. PCBWay właśnie obchodzi 10. urodziny i z tej okazji mają dla Was ciekawe oferty. Do zgarnięcia kupony zniżkowe, nagrody w konkursach i losowaniach oraz możliwość wsparcia celów charytatywnych. Link do urodzinowej oferty w przypiętym komentarzu pod filmem. Jak widzicie, tak to teraz wygląda i każda osoba, która wspiera ten projekt, otrzyma od nas maila ze szczegółami wysyłki tej płytki. Oczywiście, jeśli w ogóle chcesz tą płytkę otrzymać, tak? Pytanie, czy macie to składać i uruchamiać. Zalecam, żeby teraz tego nie składać, bo trzeba oczywiście zainwestować w procesor, komponenty, no i to wszystko zlutować i odpalić, więc sugeruję, żeby tego nie robić, a poczekać, aż ja to przetestuję, czy to rzeczywiście działa, czy jest tam jakiś błąd, który eliminuje tą płytkę całkowicie. A nawet jeśli tak będzie, to i tak te komponenty będziecie mogli wykorzystać w drugiej wersji tej płyty, więc Nie polecam, ale jeśli ktoś jest bardzo ambitny, to oczywiście może to zrobić. A jeśli jest na tyle ambitny, że chce to zrobić, ba nawet napisać swoje oprogramowanie i uruchomić to na własnym oprogramowaniu, bo nasze jest robione troszeczkę tak nie za szybko, że tak powiem, no to w sumie może nawet nagramy jakiś tam wspólny film lub wyślecie swoje materiały i ja wrzucę je do odcinka z uruchomieniem tej płyty. Ale powiem ci, że kurde, jestem dumny z tego, że wybrałem czerwony kolor. Nie?
No ładne, ładne.
No, na żywo to ładnie wygląda, bo rendery to paskudne były.
Na rendery były też takie wątpliwości.
Tak, bo ja właśnie tak też poczytałem o tym kolorkach różnych i właśnie czerwony się charakteryzuje tym, że ładnie ścieżki widać wszystkie.
No to jest prawda faktycznie.
I tutaj te wszystkie ścieżki naprawdę pięknie widać.
Takie wysokokontrastowe to jest tym czarnym.
No, dokładnie, bo na przykład gdybym wziął czarny, to na czarnym to nie widać ścieżek.
Nie, to by znikało wszystko.
Nie, czarne są.
Tak, a tutaj wszystko ładnie widać.
Czarne wszystko w styl. Oby zadziałało, bo będziemy mieli 200 kafelek do łazienki. <laughs>
Do rozdania, pamiątki będą po prostu. No i tyle, nie? Nie no, jakość jest świetna, według mnie.
No ale...
Cokolwiek więcej będę mógł powiedzieć, jak zacznę tutaj lutować. Czy jakieś błędy wyjdą podczas lutowania, czy jakiś footprint się nie będzie zgadzał, czy coś. Ale tak teraz, kurde, te wszystkie rogi nie są ostre. Nawet się nie można skaleczyć. Tutaj nie ma do czego się przyczepić. Płytka prościutka. Jestem zachwycony. Jeśli chodzi o kalendarz odcinków z tych projektów. Teraz okres wakacyjny. Ten projekt zwalnia dosyć mocno, dlatego że skupiam się na platformie, na kursach na platformie, które zostały już sprzedane w przedsprzedaży. Jest to strasznie czasochłonne, dlatego że w tym samym czasie muszę produkować odcinki dla Was na kanał, a odcinki na kanał naprawdę zabierają dużo czasu. Więc wakacje oczywiście dla mnie teraz to tylko gdzieś tam napis na ścianie. Także jeśli jesteście ambitni, kurde, możecie to uruchamiać. Nawet coś nagramy wspólnie. I nie zapominajcie, ekipa, z którymi współpracuję, czyli Komputronik, gdzie obecnie trwa letnia promocja, więc wbijajcie w nowe linki w opisie pod każdym filmem. A jeśli potrzebujecie stołów warsztatowych, takich jak tu, mebli biurowych i foteli, to Elzap, a podzespoły elektroniczne do tego projektu w TME, a jeśli macie coś do naprawy, laptopa lub elektronikę przemysłową, wejdźcie w formularzyk, wypełnijcie go. Jeśli to jest przemysłówka, to razem z Aldatechem pojedziemy do Was, to naprawimy i może nagramy. Także do następnego odcinka. W nowym odcinku już będzie normalna naprawa, taką jaką lubicie, bo ja wiem, że odcinki z tego projektu lubi chyba połowa z Was, więc ja to rozumiem, szanuję i dlatego tych odcinków jest dużo, dużo mniej. Tak, powiedzmy będzie raz na miesiąc lub nawet rzadziej, bo wolicie standardowe naprawy. I ja powiem wam, że nawet też lubię standardowe naprawy, bo się je fajnie montuje, ja to lubię, ale kurczę, trzeba się jednak rozwijać, więc na razie.
Ja się nie spodziewałem, że jest taka ciężka ogólnie.
No właśnie też się tak zdziwiłem masą w ręku.
Bo to przez te powerplane'y.
Może być, że przez powerplane.
Przez powerplane'y, ale to zostawiliśmy na później.
No nie tylko przez powerplane, ale ona z całej dwóch stron jest oblana miedzią. Teoretycznie nie trzeba było, ale tak to się powinna temperatura bardziej wyrównywać na płytce.
No, żeby się nie wichrowała też, nie? Przy produkcji.
No, cały pakiet 200 płytek, 15 kilo, no nie?
No.
Myślałem, że ten moment stresowy mamy za sobą, ale się okazuje, <laughs> że bicie serca się dopiero zaczyna.
To cały czas będą stresy. Będą stresy, jak wszyscy dostaną, wszyscy kupią, nie będzie działało. W sensie kupią komponenty później, nie? <laughs> Panie Danielu, jestem 5 stóp w plecy. Co teraz? I takie odpowiednie, nowoczesne, nie za duże. To chodzi, trzeba się iść w nowe technologie, a nie kurde siedzieć ciągle w THT. Dobra, lecimy z zamówieniem części. Tutaj wszystko wygląda świetnie.
Wygląda elegancko, profesjonal. Daniel Rakowiecki. Jest. To teraz tylko podpis strzelić i jako pocztówki wysyłać, nie?
Dokładnie, jak to nie będzie działało, to na pewno.
<laughs>